Dobra, włączyło nam się nagrywanie, kochani. Tak? O, mamy włączone nagrywanie. Ja wyłączę kamerkę, żeby był lepszy stream. I tak. Witajcie jeszcze raz. Jeśli tu jesteście, to znaczy, że znajdziecie w tej medytacji coś dla siebie. Dzisiejsza medytacja nosi tytuł Spotkanie z Gają. Każdy z nas, kiedy rano się budzi, to czuje, że jest częścią życia. Czyż nie? Częścią natury. Ja tak czuję. Myślę, że wy też. Otwieramy oczy, słońce się budzi, ptaki śpiewają, natura budzi się do życia. Koło ciebie pewnie jest jakiś piesek, kotek albo i nie. I to zwierzątko ufnie patrzy w twoje oczy. To połączenie jest zawsze w nas, tylko czasami pędzimy to tu, to tam i zapominamy o tym naszym cudownym połączeniu. Ale latem cudownie nam jest wygrzewać się na słonku, czy wieczorem patrzeć w gwiazdy przy ognisku. To wszystko jest w nas. To wszystko mamy od Gai, matki życia tu na ziemi. Dziś ją spotkasz w naszej medytacyjnej podróży. Co przygotować? Mówię to dla tych, którzy będą słuchać później, bo ci, którzy już są, to chyba raczej mają. Świeczkę taką, jaka ciebie przyciąga, jasnozieloną, pomarańczową, albo ciemnozieloną, albo białą, albo brązową. Wszystko, co ci się kojarzy z ziemią. Oczywiście biała uniwersalna jak najbardziej. Warto mieć zapaloną własną, ale to nie jest wymóg, gdyż ja mam zapaloną dla wszystkich uczestniczących w tej medytacji dzisiaj, ale też niezależnie kiedy ją włączycie. Ma ona chronić i wspomagać. Takie jest jej zadanie. Bo oczywiście ta medytacja jest kwantowa jak nasze wszystkie i aktywna w każdym momencie, kiedy się na nią trafi. Niezależnie czy za rok, czy za 100 lat, to takie moje ulubione powiedzenie. Możesz też mieć dzisiaj jakiś kamień, bo to w końcu Matka Ziemia, który pozwoli ci lepiej nawiązać kontakt z Gają. Możecie zapalić kadzidło, jeśli lubisz medytować przy takiej jakimś zapachu, który lubisz. Może być to użycie kominków wodnych. Możecie włączyć cichą, spokojną muzykę medytacyjną, na przykład mantra geriatrii, bardzo fajna jest. Ona może nie jest aż taka spokojna, ale gdzieś tam łączy nas z ziemią lub jakąkolwiek inną. W internecie jest tego pełno, więc możecie zacząć, bo u nas Nie będzie muzyki, gdyż inaczej byś nam tutaj coś trzeszczało. Oczywiście te wszystkie dodatki nie są potrzebne, wystarczy, że jesteś gotowy na spotkanie z Matką Wszechrzeczy. Ja tu jeszcze chwilę gadam, więc jeśli ktoś chce sobie jeszcze dobrać jakiś minerał czy coś jeszcze zapalić, to proszę bardzo. Macie tutaj jeszcze chwilę czasu. A warto przygotować notes i długopis albo dyktafon. Będziecie mogli zapisać swoje refleksje po medytacji. Jeszcze kilka wskazówek. Pamiętaj, że to jest Twoja medytacja. Jeśli w trakcie pojawią się inne obrazy niż ja mówię lub inne uczucia, to pozwól im być, pozwól im zaistnieć. Nie oceniaj ich, po prostu je obserwuj, bo mogą to być jakieś cenne wskazówki dla Ciebie, które są potrzebne tu i teraz. Bo może właśnie potrzebujesz ich na obecną chwilę i to jest coś innego niż my robimy. Tak czasami bywa. Nie neguj, przyjmij. Pamiętaj też, by prosić pojawiające się osoby czy istoty, by okazały swoje światło i skłoniły się przed boskością w tobie. Jeśli tego nie zrobią, wymasz je gąbką. Odeślij i powiedz, moja wolna wola jest taka, byś zniknął z mego świata lub coś innego, po prostu odeślij. Pamiętaj, że Gaja zawsze się przed tobą skłoni. I to z wielkim uśmiechem. Uprzedzam też, że dzisiaj mogą być różne doznania, podobnie jak ze spotkaniem z ojcem, takie jak dreszcze, telepawki, zimno, gorąco, łzy, śmiech. Ale może być też wielki, wielki spokój lub jeszcze coś innego. Każdy będzie to przeżywał inaczej. To co? Myślę, że jesteście gotowi, wszystko przygotowane i zaczynamy. Poprowadzę Ciebie przez medytację, która pozwoli Ci na bardziej świadomy kontakt z Matką Naturą w sposób, który jest dla Ciebie komfortowy i zgodny z Twoimi przekonaniami. Pamiętaj, że to jest Twoje osobiste doświadczenie i interpretacja może być różna dla każdego. Nie musisz mieć tak samo jak inni. Ułóż się wygodnie tak, jak lubisz i chcesz. Tak, by czuć się komfortowo. Możesz siedzieć, leżeć czy też stać. Ma być Ci wygodnie. Możesz mieć zamknięte lub otwarte oczy. To Twoja medytacja. I ma być Ci wygodnie, co powtórzę jeszcze raz. Wiem, że niektórzy odpłyną i zasną, wtedy też powinno zadziałać, ale Warto wtedy powtórzyć, gdy czujesz się wypoczęty, by przeżyć to bardziej świadomie. By świadomie poczuć miłość Gai w sobie. Zamknij oczy i weź kilka głębokich, spokojnych oddechów. Poczuj, jak z każdym wdechem nabierasz energii, a z każdym wydechem opuszczają cię wszelkie napięcia i troski. Weź głęboki wdech pomału, równo, bez pośpiechu. I wydech. Jeszcze raz powolny wdech i powolny wydech. Wdychaj powietrze nosem, a wypuszczaj ustami. Nie kombinuj. To ma być naturalne oddychanie. Wdech i wydech. Wdech, zatrzymanie powietrza i wydech. Taki spokojny. Wdech, zatrzymanie, wydech. Z każdym wdechem poczuj, jak wchodzi w ciebie rześkie, czyste powietrze. Jak dotlenia każdą komórkę twojego ciała. A kiedy robisz wydech, oddajesz zmęczenie całego dnia. Oddajesz swoje smutki, bóle, niepokoje. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Skup się na swoim oddechu. Obserwuj spokojnie, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Nie musisz go kontrolować. Po prostu bądź świadomy każdego wdechu i wydechu. Po prostu oddychaj. To cudowny proces, który na co dzień wykonujesz mechanicznie. Oddychaj spokojnie, równo i miarowo. Ja czasami ziewam przy takim oddychaniu. To znak dla mnie, że się oczyszczam.
Poczuj, jak unosi się twoja klatka piersiowa, kiedy oddychasz. I stopniowo luzuj napięte mięśnie. Zobaczysz, jak fajnie się wewnętrznie uspokajasz. Błąkające myśli dnia codziennego gdzieś tam jeszcze może szumią za uszami, ale znikną spokojnie. Jesteś tylko ty i twój oddech. Wdech i wydech. To cudowne oderwanie od codziennego kieratu. Monotonne, spokojne oddychanie. Bez pośpiechu, bez nacisku, bez przymusu. I przy tym oddychaniu pomału rytm twojego serca się uspokaja. Uspokaja, uspokaja. Jeśli chcesz, możesz położyć sobie rękę na sercu, na klatce piersiowej i poczuj, jak fajnie się relaksujesz. Jest spokój, cisza, ty i gdzieś tam w tle szumi mój głos. Cudowny relaks. Czujesz, jak odpływa od ciebie zmęczenie. Czujesz, jak znika napięcie z mięśni. Pozwalasz sobie na wyluzowanie. To czas dla ciebie, tylko dla ciebie. Gdyż jesteś najważniejszą cząstką energii w całym wszechświecie. Poczuj, jak luzuje twoje całe ciało. Jest tak dobrze, tak spokojnie. Nie broń się przed transem czy też snem. Poddaj się śmiało temu, co będzie się działo. Pozwól swojemu umysłowi stać się spokojnym i cichym. Gdzieś tam kątem oka niedługo zaczniesz dostrzegać swoich przewodników, zwierzęta mocy. Oni będą ci towarzyszyć. To twoja prywatna ochrona. I kiedy teraz tak oddychasz, skieruj swoje myśl, uwagę do swoich stóp. Spójrz na swoje własne stopy. Zobacz je bosymi. I wyobraź sobie, że z tych twoich stóp wyrastają korzenie, głęboko wrastające w ziemię.
Poczuj, jak one chodzą, przebijają skorupę ziemską i rosną tam pod ziemią. Poczuj, jak te korzenie mocno ciebie trzymają. Tak mocno jak te silne drzewa. I łączą się z sercem naszej kochanej planety Ziemi. Poczuj energię Ziemi, taką ciepłą, pulsującą, pełną życia. I poczuj, jak ona przepływa przez twoje korzenie i wznosi się w górę do twojego ciała. Jak płynie twoim krwiobiegiem, jak zasila każdą komórkę twego ciała i jak nabierasz sił. Poczuj, jak twoje ciało staje się stabilne i uziemione, bezpieczne i wspierane przez Matkę Ziemię. Poczuj to. Cudowne uczucie, taka jedność. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w pięknym, naturalnym miejscu. Miejscu, w którym czujesz swoje połączenie z naturą. Może to być gęsty las, leśna polana, rozległa łąka usiana kwiatami z tańczącymi motylami, a może wysokie góry albo głęboki ocean lub jakiekolwiek inne miejsce, które czujesz jako esencję ziemi.
Rozejrzyj się wokół. Zobacz, jakie panuje tu bogactwo kolorów. Słychać cudowne dźwięki natury, szum wiatru, śpiew ptaków, szmer strumienia, szum fal. Poczuj zapachy ziemi, kwiatów, drzew, wody i poczuj, jak energia tego miejsca przenika ciebie całego, napełniając cię spokojem i wdzięcznością. Poczuj to. Jakże tu pięknie, spokojnie, cudownie. Teraz z głębi swojego serduszka wyśnij zaproszenie do Matki Gai. Pomyśl lub powiedz: Matko Gajo, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem. Zapraszam Cię, abyś się ze mną połączyła w tym świętym miejscu. Lub po prostu wyślij całą miłość do serca Gai prosto z Twojego serca. Poczuj całym sobą swoją gotowość na to spotkanie i otwórz się na wszelkie formy, w jakich Matka Gaja może się pojawić. Może to być delikatne, subtelne uczucie, jakaś wizja, a może głos wewnętrzny, symbol lub po prostu silne poczucie obecności. Wyślij zaproszenie do Gai.
Bądź uważny na to, co się pojawia. Możesz poczuć obecność potężnej i kochającej energii. Albo zobaczyć wizję postaci kobiecej, która symbolizuje ziemię. Możesz usłyszeć delikatny głos w swoim wnętrzu lub po prostu poczuć głębokie połączenie z otaczającą cię naturą. A kiedy to się zadzieje, przywitaj się z Matką Gają w swoim sercu i poczuj jej bezwarunkową miłość i akceptację ciebie. Być może Gaja już jest, a może dopiero nadejdzie. Uzbrój się w cierpliwość. Być może zostaniecie w tym miejscu, gdzie jesteście, a może Gaja zaprosi ciebie do swego królestwa. Nieważne, gdzie będziecie, ważne, że razem. Otwórz się na rozmowę z Matką Gają. Możesz zadać jej pytania dotyczące twojego życia, twojej ścieżki lub twoich wszelkich trosk dotyczących ciebie, twoich bliskich czy troski o naszą planetę. Słuchaj uważnie odpowiedzi, które przychodzą do ciebie w formie myśli, uczuć, obrazów lub intuicji. Możesz podzielić się z nią swoimi radościami i smutkami, swoimi nadziejami i obawami. Bądź szczery. Do bólu. Ona i tak zna cię na wylot. Poczuj, jak cię wysłuchuje z nieskończoną cierpliwością i współczuciem. Poczuj jej mądrość i siłę, jej troskę o wszystkie żywe istoty. Daję ci czas na rozmowę z Matką Wszech Rzeczy. A rozmowa może polegać na wymianie słów, obrazów, odczuć, uczuć.
Wymiany energii. Każdy to przeżywa inaczej. Zostawiam Was.
Gaja ma zawsze dary dla swoich wszystkich dzieci. Pozwól sobie przyjąć dary, które Matka Gaja ma też dla ciebie. Może to być uzdrowienie, ukojenie, inspiracja, poczucie jedności, przypomnienie o twojej własnej mocy i połączeniu z naturą. Cokolwiek to jest, to poczuj, jak energia Matki Ziemi cię odżywia i wzmacnia. Przyjmij jej dary. Kiedy poczujesz, że nadchodzi czas, podziękuj Matce Gai z całego serca za jej obecność, miłość, dobroć, wyrozumiałość i mądrość. Wyraź swoją wdzięczność za wszystko, co ci dała i za dom, jakim jest ta ziemia. Obiecaj sobie, że będziesz dbać o ziemię i szanować wszystkie jej dary. I kiedy poczujesz, że to już czas, to pożegnaj się z Matką Gają, wiedząc, że to połączenie jest zawsze dostępne w twoim sercu. Jak poczujesz się gotowy, to powoli zacznij wracać do poczucia swojego ciała. Porusz wtedy delikatnie palcami rąk i stóp. Weź kilka głębokich oddechów. I kiedy będziesz gotowy, to wtedy powoli otwórz oczy, zachowując w sobie połączenie z Matką Gają. Jej miłość i dobroć. Po medytacji poświęć kilka chwil na przemyślenie dzisiejszych doznań, jakie uczucia Ci towarzyszyły, czy otrzymałeś jakieś przesłania, dary. Zapisz lub nagraj swoje myśli i wrażenia. Pamiętaj, że to jest Twoja osobista podróż duchowa i że każde doświadczenie jest cenne. Wracaj do Gai tak często, jak się da, gdyż regularne połączenie z Matką Ziemią może przynieść głębokie uzdrowienie i poczucie jedności z całym życiem. Wróć z tej naszej medytacyjnej podróży wtedy, kiedy będziesz gotów. Jeśli chcesz, pozostań jeszcze z Gają. A ja na dziś skończyłam i dziękuję Ci z całego serca za to, że chciałeś dziś doznać jedności z wszystkim, co żyje i przeżyć te cudowne chwile. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.